Z tej strony Mister VPandzix. Dzisiaj sobie zagramy w Geometry Dash. O, skrzynia. Oczywiście teraz widzicie na ekranie przycisk subskrybuj, kliknijcie go, by stał się szary, razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco i łapeczkę w górę. A my już lecimy. O. Myślałem, że kolor jest pierwszym. Ostatnio skończyliśmy na Base After Base. Tutaj auta nie przejdziemy. Nigdy go nie przeszłem. A gram w tą grę rok. Wiem, to może się dziwnie wydawać, ale okej. I jak nic nie będę mówił, to znaczy, że po prostu wiecie. O, to znaczy, że po prostu wiecie. Grałem. Znaczy, że jestem skupiony. Oj. Base After Base może być kłopot. Letki. O Jezu, jak ja mam kłopot z Base After Base, to jaki będzie kłopot z demonami? O, teraz czarny ekran jak w Can't Let Go. O, będzie, jak to przejdziemy, zdobędziemy pieniądze. Fajnie. A jesteśmy już blisko końca. I przeszliśmy Base After Base już z końcem. I teraz przejdziemy Can't Let Go. Tutaj jest piękna muzyczka, więc się wyciszę. Ups, przepraszam za mojego brata. Dobra, lecimy z grą. Tak, przed chwilą zginąłem. Ups. Teraz to przejdziemy.
O, już trochę dalej jesteśmy. Ups. Jeszcze raz od początku. Dobrze, lecimy dalej. No, dobrze nam idzie. Zdobyliśmy końca. Teraz do góry nogami. Tutaj wiem, że jest pieniążek. Jak się właśnie nie skoczy, tu, o, jak to ogarnąłem teraz. Jak widzieliście, trochę zmieniłem sobie skina i kolor. Ale teraz kolor mi też trochę nie pasował, więc go zmieniłem na biały. Nie gram. Teraz gram. Oczywiście jak już się pojawi 12. filmik na moim kanale, robimy live. Tak, live. Ups. Ups. O, mamy tutaj taką... A, idź. Dobra, wychodzimy. Fajnie było. Fajnie się, ja myślę, że oglądało. O, spróbujemy jeszcze Finger Dash. Raz. To dopiero jest trudny level.
Nie.
Nie, ale
Ja myślę, że wam się podobało. A teraz kończymy odcinek. Cześć.